Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, znajdujemy się teraz koło gołąbków, czyli jak możecie się domyślać, będzie odcinek z gołębi. Teraz wydaje mi się, że więcej będzie odcinków z gołębi, postaram się więcej nagrywać. No ale to zaraz. Na samym początku oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania i możecie na grupę jeszcze wbić na Facebooku. Link będzie podany w opisie. Dajcie łapki w górę pod filmami, bo trzeba wrócić z wyświetleniami, bo kurde jest lipa. Zauważyłem, że teraz wczoraj chyba wrzuciłem film, albo przedwczoraj jest tylko 150 wyświetleń, co kiedyś miałem po takim czasie z 1500 nawet, także no trochę zasięgi spadły, jakieś ograniczenie wiekowe jest w YouTubie, teraz nie jestem tak za bardzo obeznany i nie wiem, co tam się dzieje na tym YouTubie za bardzo, jeżeli chodzi o kanał i tak dalej, ale wiem, że widziałem jakieś tam ograniczenie wiekowe, coś tam jest wpierdzielone, ale no dobra, mniejsza z tym, zostawiajcie łapeczki w górę. No i co? Dzisiaj tutaj pokażę wam gołąbki moje. Ostatnio wrzuciłem, mówię, ten odcinek, co tam mało wyświetleń jest z karmienia. Kupiłem gołąbkom karmę pierzeniową jeszcze. Kupiłem tutaj im olej czosnkowy, coś tam jeszcze zaraz wam pokażę w sumie, żeby były zdrowe gołąbki. Tu mi się trochę wysypało i trochę mi się wysypało i w sumie tak stwierdziłem, że wysypię do końca, bo tu mam to karmidełko. Ale mówię, wywalę tutaj im resztę, bo tu tak jak jest karmidełko, to miejsca tylko zajmuje. A tak to im wysypałem, one i tak to zaraz zjedzą, więc w miarę czysto, bo ja tu posprzątałem, to się tam raczej za bardzo nic nie obawiam. No i co, siedzą tutaj gołąbki, jak widzicie. Sobie ładnie tutaj siedzą. Jest kilka staropolskich, kilka są takie podobne do staropolskich, pomieszane, tam nie wiem, ze 3 sztuki. No i tak to wygląda wszystko. O, patrzcie, tutaj na przykład ten gołąbek to jest po moich gołąbkach, po tym szimlu tam staropolskim, to jest z tego roku gołąbek. I tamten też jest po nim. O, właśnie ten, tu jest samica moja staropolska. O, tutaj na przykład mam takiego białego, te gołąbki są do wydania, na przykład ten biały, ten czarny. Czarny taki trochę ala tygrysek jest. Tutaj te dwa czarne, znaczy jeden chyba, bo jednego sobie zostawię, samca, a drugi też jest chyba samiec, ale drugi jest do wydania. Tutaj mam, o, te gołąbki sobie niedawno kupiłem. To niby są niemieckie wystawowe, ale takie one, czy one są czystej krwi niemieckie wystawowe, to ja nie wiem. Tu jest drugi, ten, to jest samiec od tej tutaj samicy z niemieckich wystawowych. Tu jest mój staropolski, tu jest koszuła. Do koszuła poszukuję ogólnie samicy, bo mi zdechła. Jakoś wcześniej, nie wiem, z miesiąc, 2 miesiące temu. I poszukuję właśnie do niej, do niego samicy. O, i po tej samicy są właśnie te moje młode. Po tej samicy i po tym silnym. Tak wygląda samiczka. Czekajcie, po tej dobrze ja mówię? Dobrze mówię.
No i takie tutaj gołąbki są. Co tu jeszcze do wydania? Widziałem któreś, muszę tu powydawać, albo koledze dam, albo coś, bo po prostu niepotrzebne mi są te gołąbki wszystkie. Tu jest 15 sztuk ogólnie siedzi. No jak widzicie, w gołębniczku tym małym się też zmieniło trochę. Powywalałem te półki, to wszystko, bo tu nie będą się lęgły. I zrobiłem tylko taki, to będzie taki gołębniczek dla tych ozdobnych. Tutaj będę miał maksymalnie tam myślę 20 sztuk. Tych ozdobnych. O, patrzcie, tutaj bójka jest. No więcej niż 20 sztuk raczej tutaj nie będzie się działo. No ale zobaczcie, no teraz więcej miejsca jest dużo i myślę, że lepiej to wszystko wygląda. Takie siodełka prowizoryczne im tylko porobiłem i jest elegancko, mi się wydaje. Ogólnie jeszcze tam w klatce mam gołąbki, zaraz wam pokażę, bo to są ogólnie kolega mi dał te gołębie, bo ogólnie miał, ogólnie będę mówił, dawno nie nagrywałem. Miały te gołąbki wszystkie iść na rosół, ale postanowiłem, że je wezmę, dam tam kilka, już dałem koledze. Tutaj jest syf, to jak coś to mi nie piszcie, że jest syf, bo wiem, widzę. Po prostu wpuściłem je, bo nie miałem gdzie, one już tutaj z tydzień czasu siedzą, to gdzieś musiałem je wpuścić. To są same czerwone takie, widzicie. Ten to jest chyba staropolski. Tutaj są z obrączkami, te czerwone też są te czerwone do wydania, muszę wydać. Tam jest para, widzicie, obydwa mają pomarańczowe obrączki. Nie wiem z którego roku to jest, 20, z tamtego roku. Ten jeden tylko nie ma obrączki, samiec. A tu jest druga para, o. To jest właśnie para tych czerwonych. No i co, ogólnie je zaraz połapę i przerzucimy je do tamtego gołębnika, bo na razie tamtych i tak nie wypuszczam, żeby jastrząb nie bił. Więc sobie przerzucimy wszystkie tam. Niech sobie tam wszystkie siedzą. I co? I dobra, cięcie. Za chwilę się widzimy, za chwilę wam pokażę, jak je tam przerzucę. I tyle. Dobra, cięcie. No i dobra, jednego już mam, jak widzicie, trzymam go tutaj. I co? Przepuścimy go, tutaj go wpuścimy. Zobaczymy co i jak. Nic się raczej nie będzie działo specyficznego, aczkolwiek niech sobie wchodzi. Dobra, idę po kolejne i zaraz wpuszczamy kolejne. Mam kolejnego. Powiem wam, że nie wiem, co to są ogólnie za gołębie. Akurat ten na przykład. Ale powiem wam, że kurde, jak się weźmie tego gołębia w rękę, to gołębie są ładne, zadbane, ciężkie. Fajne, fajne gołąbki. Dobra, ja już nie będę pokazywał, jak go wpuszczam. Przynoszę kolejnego. Tutaj mam samiczkę. Ta samiczka jest z 17 roku. Myślałem, że one są wszystkie z 20, ale patrzę, że ta ma z 17 obrączkę. I taka samiczka jest.
No i co? Puszczam ją też i idę po kolejnego. Pokażę wam wszystkie po kolei, jak wyglądają gołąbki. Samiczka z 20 i samiec od niej też z 20 roku. No i dobra, już wszystkie są tutaj. Gdzieś tam sobie powlatywały. Niektóre jeszcze na dole siedzą. Czekajcie, włączę latareczkę. I tak to teraz wszystko tutaj wygląda. Mówię, nagram wam coś. Postanowiłem nagrywać więcej odcinków. Teraz trochę wrócić z nagrywaniem. To mówię, coś tam wam nagram. To tutaj mój samczyk staropolski. Z tamtego roku wszystkie są młode gołąbki. Najstarsza to jest ta samica, co teraz ją wpuściłem, co mówiłem, z 17 chyba ona była. Dobra, idę jeszcze wam pokażę na szybko, jaką karmę kupiłem i co tam jeszcze kupiłem dla nich. No i dobra, jestem już tutaj. Kupiłem im multiwitamina, to jest chyba tak zwana MMK. Witaminki do karmy im dodaję te witaminki. Tutaj jest karma taka. Nie wiem, co to za karma, jakaś jeszcze pierzeniowa to jest. No i co tu jeszcze mamy? A, i olej czosnkowy kupiłem jeszcze im taki dodatek do karmy. No i tutaj na robaki też im coś kupiłem. Do wody to się dodaje. I co tu jeszcze jest? A, to też jakiś probiotyczek. To chyba jest na jakieś, też jakieś tam choroby czy pasożyty. No i tak to wszystko tutaj wygląda. Dobra, wracamy do gołębi. No i jesteśmy z powrotem, tak sobie w sumie myślę, że w tym odcinku to by było chyba na tyle. A, jeszcze miałem wam powiedzieć informację. Ten gołębnik, o którym mówiłem, w przyszłym miesiącu będzie zbudowany na gołębie pocztowe tam będę trzymał. Mam zamiar sobie na wiosnę z 20 sztuk pocztowych od jakichś hodowców takich lepszych gołąbków kupić. I ten, z 20 sztuk takich młodych i sobie te młode tam będą siedziały w tym gołębniku nowym. I będę im robił treningi i tak dalej, i tak dalej. Będę oczywiście wszystko nagrywał. Dlatego jak ktoś jest zainteresowany takimi filmami, to niech subskrybuje, lajkuje i komentuje. No i co, zostawiajcie łapki w górę, bo mówię, trzeba trochę oglądalność zwiększyć, bo jest słaba strasznie. No i tyle, w sumie w tym odcinku było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Elo.